Witam Państwa w dziesiątym już wydaniu wiadomości. Powracamy z hukiem na antenę. Dzisiaj zaczniemy od Unbana Bartina. Dostał go dwudziestego dziewiątego lipca bieżącego roku. Powrót Bartina wywołał emocje wśród naszej społeczności. Czy to oznacza koniec podziału wśród graczy na dwa przeciwne obozy? Arches zapowiedział powstanie nowego systemu państw. Mowa o Area R P Portal. Cytując ogłoszenie. Jest to system pozwalający grać dowolnie stworzonym przez siebie państwem z całej historii Area R P. Ponadto państwa mogą korzystać z całej palety realiów z serii Area R P. Tworząc państwo możesz nadać dowolne realia. Na przykład, lubię średniowiecze, to tworzę jakieś imperium Lechitów. Będę w nim budował w stylu średniowiecznym czy rozgrywał w nim wewnętrzne R P. Ktoś inny lubi współczesność, to w takim stylu stworzy kraj. Zatem jak widzimy, może stworzyć państwo w dowolnym stylu. Podczas reform administracyjnych został powołany nowy przewodniczący O N Z. Jest nim cesarz Blaze. Od teraz on będzie pełnił funkcję przewodniczącego O N Z, gdyż specjalizuje się w prawie. Zapytaliśmy go, jakie wiąże nadzieje w związku z jego nową rolą.
Przede wszystkim wiążę nadzieję na udaną współpracę z państwami członkowskimi. Liczę, że za czasów mojej kadencji konfliktów będzie jak najmniej, najlepiej w ogóle, ale jeśli jakieś się pojawią, to mam nadzieję, że szybko uda się im zażegnać. Liczę na poszerzenie horyzontów O N Z i wyniesienie tej instytucji na jeszcze większe salony. Mam głęboką nadzieję na to, że O N Z za mojego przewodnictwa będzie instytucją poważaną i szanowaną oraz zdolną do przeciwdziałania złu na świecie.
Arches zapowiedział również wczoraj usunięcie koncepcji Spawnlandii oraz obligacji O N Z, tłumacząc, że były nieefektywne dla serwera. Jednak istnieje szansa na awaryjne wprowadzenie obligacji, gdyby był kryzys finansowy. Dziękuję za obejrzenie wiadomości, to wszystko na dziś. Przyjemnego wieczoru.